No i tak, witam wszystkich na odcinku z serii Kopalnia Miedzi. A więc będziemy wydobywać miedź, kopać miedź, jak coś zwał, jak zwał. Mam tu oczywiście takie resztki chłodnicy, przeważająca ilość rurek miedzianych, tu te płyty aluminiowe, przecięty stojan na połówki, to są z silnika, z pralki i może jeszcze jakieś inne rzeczy wydobędę. To jest to, co tak przygotowałem tutaj na wierzchu. Piszecie w komentarzach często właśnie, kiedy kolejne odcinki z rozbiórki złomu. No, na chwilę obecną no to nie ma tak za bardzo, nie ma za bardzo co rozebrać, ale padła tam sugestia pod jednym z komentarzy, że może mi coś przesłać. No jak macie ochotę, no możemy spróbować no, taki zrobić unboxing, tak, demontaż rzeczy, ale prosiłbym jednak o wcześniejszy kontakt tam na maila flamingrecykling@o2.pl. Oczywiście link będzie poniżej filmiku. No możemy się jakoś dogadać, macie jakieś propozycje, ktoś coś chce przysłać do rozbiórki, no to wtedy najwyżej podam adres, no i to zrealizujemy. Także macie jakieś propozycje, piszcie. No i co, zabierzemy się do rozbiórki, generalnie się powalczymy troszeczkę szlifiereczką, bo tu widzę, będzie trzeba pociąć te profile. No i co, no nie ma na co czekać, działamy.
No i tak, podsumowanko.
Poszło to dość sprawnie. No co do właśnie tego stojanu, który demontowałem, tą drugą połówkę. Ktoś mi już tam kiedyś podpowiedział w pewnych komentarzach, że przecina na pół, rozbija młotem, rozwala, tak to na filmiku pokazałem. No faktycznie, no metoda lepsza, szybsza i sprawna. No i tak podsumowując nasz odcinek kopalni miedzi, no to wydobyliśmy też oprócz miedzi, oprócz tych rurek miedzianych, oprócz druciku, wpadła nam jeszcze stal, wpadło nam jeszcze aluminium. No i co? Ważymy, mierzymy, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Po kolei zaczynam od stali. Prawie 3 kilo, na chwilę obecną po 40 groszy mamy złomik. Uch. Czyli złoty 17 za samą stal wpadnie. Aluminium. Jak to z aluminium bywa, jest tego dużo, a jest lekkie. No 70 deko, ponad po 2 złote, złoty 49, czyli 1,5 złocisza z aluminium dostaniemy. No i miedź, przechodzimy do miedzi. Rureczki. A wysypiemy sobie na górę te druciki. No i co do miedzi mamy dobry kilogram, kilogram 10 po 16 zł, tak. No czyli tu 18 złociszy nam powinno wpaść. Także nie jest źle, ja sobie to oczywiście jeszcze oczyszczę z tych papierków, tak żeby nam to przyjęli spokojnie na skupie. A więc tak, mamy aluminium.
Mamy stal, no i oczywiście bohater naszego odcinka, miedź, kopalni miedzi. No i tak, Flaming się z wami oczywiście żegna. Ja oczywiście dziękuję za te narastające subskrypcje, za komentarze, za łapki w górę, za łapki w dół, bo też takie się pojawiają. No i tak nic, ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zaś, trzymajcie się, hej.